Raz, dwa, trzy, cztery, jesteśmy na wizji, jesteśmy, jesteśmy. Zacznę od kapitana. Gdzie ten kapitan? To jest coś niewiarygodnego. Tomek, gratulacje, stworzyliście niepokonaną drużynę przez cztery lata. Jak to się robi?
Nie wiem, to nie mnie musisz o to pytać. Jak się napiję, to ci powiem.
Tylko nie lejemy.
Powiem tak, sztuka jest za gówno, to się czuje, a nie tłumaczy. Dziękuję.
No i jedziemy dalej, jedziemy dalej. Chodź bramkarz, chodź pod ręką, tu jesteś. Bardzo ważne dzisiaj interwencje. Mecz pierwszy historyczny na, na zero. Pierwszy wynik zero zero, ale wam daje zwycięstwo w całej edycji. Już po raz czwarty wygraną.
E, wiesz co, no mistrza z naszej strony już miałeś po raz trzy razy, czyli musieliśmy czymś zaskoczyć. zero zero chyba fajny wynik, nikt się nie spodziewał.
Bardzo ładne widowisko z obu stron.
Ale mecz e, tak, e, mógł się podobać, e, dużo sytuacji z jednej i z drugiej strony, także chyba godny finał.
Dziękuję. Godny finał, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. Krzysiu Tomczak, Krzysiu Tomczak. Numer chyba nie z tej strony, ale może być pięćdziesiąt pięć. Coś oznacza?
Tak jest. A to jest taka tajemnica.
Tajemnica. E, gratulacje, jesteście niepokonani, jeżeli chodzi o całokształt. cztery lata z rzędu dominujecie.
Odgrzewane kotlety.
<laughs> Co ja będę pytał dalej?
Tak naprawdę jest elegancko. Dziękuję wszystkim, że mogę z nimi tutaj kopać. Cóż, czwarty raz z rzędu. Co będę więcej mówił?
Idziemy dalej. Tomek, co chcesz powiedzieć?
Zapraszamy za tydzień. Kiedy?
E, śro, środa.
W środę na puchar jedziemy.
Oni jadą dalej. Andrzeje, gratulacje. Kolega z zamiedzy, można powiedzieć. Po raz kolejny ci gratuluję. Andrzej, jesteście niesamowici.
Wiesz co, no było bardzo ciężko. Wygraliśmy tą ligę, szkoda, że nie udało się wygrać tego meczu, żeby to, wiesz, tak dobitnie podkreślić, ale chłopaki dzisiaj naprawdę wysoko postawili poprzeczkę i można powiedzieć, że było bardzo ciężko. Najcięższy mecz, mi się wydaje, w całej lidze. Szkoda, że nie wykorzystaliśmy tych dwóch czy trzech setek, bo byłoby fajnie, jakbyśmy mieli trzy punkty jeszcze na koniec, ale naprawdę zajebiście. Chłopak, chłopaki, chłopaki naprawdę zagrali super.
Zbyt... Gratulacje jeszcze raz. czternastego widzimy się na gali. Tak Rafał, gratulacje. No ja nie wiem, co mam powiedzieć w samych superlatywach. Tak naprawdę można, można tylko o Tylicz mówić. Dzisiaj zwycięski remis. Jesteście mega, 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 mega historią mojej ligi już.
Ale remis porządny, nie? Jeszcze, jeszcze nie było chyba w historii, nie?
Porządny. No właśnie chciałem dodać, pierwszy remis. Pierwszy remis w historii y, mojej ligi i od razu dający, że tak powiem, wam zwycięstwo w czwartej edycji.
Było mega, mecz był mega zacięty, zresztą jak widzieliście. Przede wszystkim był bardzo fair, mimo tego jak, jaka była stawka. To było naprawdę piękne. Za to na pewno się wódki z chłopakami napijemy za tydzień.
I ze mną.
I z tobą oczywiście też. No i co, czwarty raz, no za rok nam ręki braknie.
No, to będziemy drugi korzystać. Daj Boże, jedziemy dalej. Szafa, ym, chodź tu też. Wielki nieobecny będzie szybciej we dwóch. Wielki, wielki nieobecny. Pierwsze to będziecie mieć parkiet, potem szampanie. Potem szampanie. Yy, pozwolisz, że zacznę od tutaj gościa, który gra w obronie.
E, Kuba, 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 powiem ci szczerze, że ten wasz zespół to jest niezniszczalny, można powiedzieć. Nawet kiedy przychodzi jakiś kryzysik, to wy wychodzicie z tego kryzysu obronną ręką. W najważniejszych meczach jesteście tam, gdzie trzeba.
No, gramy razem, jesteśmy monolitem, staramy się grać, nie wiem, no brak w sumie słów teraz troszkę tak na gorąco, ale no, nie wiem, no gramy, znamy się, motywujemy się przed meczem, no i zmotywowaliśmy się wystarczająco. Może nie było bramek, troszkę szkoda, byłoby ciekawiej, no ale zero zero i tak były emocje, bo były sytuacje.
Pierwszy w historii remis zero zero, Mateusz, i można powiedzieć, że dający wam tak naprawdę zwycięstwo. Cztery lata nie było remisu zero zero, a tu dzisiaj zero zero.
Powiem ci tak, na trybunach się, staram się być na meczach i denerwuję się bardziej niż jakbym grał. Yy, odpuściłem halę, bo musiałem. To jest kwestia, myślę, na Orlika wrócę. Chłopaki są wielcy, są najlepsi.
Są najlepsi. Idziemy dalej, żeby kogoś nie ominąć. Prowadźcie, prowadźcie mnie do szatni. Chodźcie, chłopaki. Idziemy, kamerzysta. Mariusz Oracz, Mariusz Oracz. Można powiedzieć też głowa sukcesu, jeżeli chodzi o te wyniki, bo on to zaczynał, przejął pałeczkę Tomasz, Tomasz Szczurek, ale, ale on jest z nami cały czas. Tomek, gratulacje. Przepraszam, Tomek, Mariusz.
Dziękuję za gratulacje, tak mówię, gratulacje dla chłopaków przede wszystkim. No, tylko się cieszyć to, że chłopaki dalej to ciągną. Gdzieś ja zapoczątkowałem, Tomek to fajnie pociągnął i, i to jest chyba cała, całe sedno, nie? Żeby nie zostawić po sobie dziadostwa, tylko zostawić coś po sobie coś ciekawego i dobrego. Mega chłopakom gratuluję. Wydaje mi się, że przez najbliższe lata tego nikt nie powtórzy, przynajmniej cztery. Co więcej można powiedzieć? Kiedyś tam powiedziałem, że chłopaki w tej lidze jeszcze będą grali i będziemy długo mieszać i słowa się potwierdzają.
Tworzycie historię. Dziękuję, że jesteście ze mną. Idziemy dalej. Kogo jeszcze ominęliśmy? Zapraszam, chodź ze mną. Grzesiek Maciaszek na pewno, Rafał Pieńko. Która to szatnia? Chyba najgłośniejsza. Nie. Gold Team, wrócę was. Panowie z Gold Teamu, gratulacje, zaraz przyjdę do was. Pokażcie tutaj, chłopaki naprawdę pokazali dzisiaj klasę. Klasa, panowie, klasa, klasa, klasa. Ale zaraz do was wrócę. Idziemy dalej. Mariusz, prowadź. Niech telewizja widzi. Wchodzimy. Dobry. Eee, Rafał. Eee, to nie jest koronawirus. Nie wiadomo. Rafał. Rafał, e, e, jak dzisiaj ci podobał mecz?
Eee, no podobał mi się, chłopaki zawalczyli, brakło tylko bramki, a tak to zajebiście, zajebiście.
Jesteście najlepsi po raz czwarty.
Cieszymy się, bo w Tyliczu to jest tak, tak. Są ziomki i przyjaciele, to jest Tylicz. No i
Gratulacje, gratulacje. Grzesiek Maciaszek był tu gdzieś, nie ma Grześka Maciaszka. To tam już chodzić nie będziemy. Panowie, ja mam takie pytanie do was. Nie nudzi się wam już to? Nie? No właśnie. No to... A z debiutanta. Dobrze. Słuchajcie, panowie. Dokładnie. Panowie, no to y, który tu jest taki... O właśnie, to chciałem powiedzieć.
Panowie, jeszcze przed wami jedno wyzwanie. W środę, widzimy się w środę, a potem czternastego odbieracie najważniejsze gala, gala, gala. E, szkoda, że nie zrobiłem sobie z wami zdjęcia jeszcze, ale nic straconego, jeszcze za chwilkę może zrobimy nawet w ubraniach. Przechodzimy. Panowie, wielkie gratulacje. Dzięki. E, kończymy tradycyjnie na korytarzu. Tak sobie jakoś ten korytarz upodobałem. Będziemy mieli teraz pół roku przerwy od rozgrywek, ale wchodzimy w sufiks Liga Orlika. Czwarty raz z rzędu. Tylicki najlepszą drużyną w El K Lidze Futsalu. To jest coś, coś, coś po prostu niewyobrażalnego, fenomenalnego. Najlepsza drużyna dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. Tylicki, dziękuję.